Witam bardzo serdecznie w Zespole Szkół imienia Władysława Tatarkiewicza w Radoryżu Smolanym. Oferta naszej szkoły skierowana jest dla wszystkich absolwentów szkół podstawowych, którzy oprócz kształcenia ogólnego przewidzianego w programie liceum są zainteresowani poznawaniem specyfiki służb mundurowych. Drogi ósmoklasisto, jeśli chcesz związać swoją przyszłość ze służbami mundurowymi, wzbogacić umiejętności z tej dziedziny, poznać specyfikę działalności struktur Wojska Polskiego, Policji lub Straży Pożarnej, dodaj klasę mundurową do wybranego przez siebie kierunku kształcenia. Wybierz jedną z trzech klas: oddział przygotowania wojskowego, klasę policyjną lub klasę pożarniczą. Nasza szkoła łączy ludzi z pasją. Jest to szkoła z charakterem, a nauka w niej to wielka przygoda. Praca kreatywnych nauczycieli, potencjał uczniów, wsparcie i życzliwość organu prowadzącego szkołę oraz jednostek mundurowych wojska, policji i straży, a także zaangażowanie rodziców to elementy, które gwarantują nasz sukces i rozpoznawalność szkoły w środowisku lokalnym. Drogi ósmoklasisto, pamiętaj, w naszej szkole uczymy tego, co będzie ważne jutro. Pomyśl o swojej przyszłości. Wstąp w nasze szeregi. Czekamy na Ciebie. Do zobaczenia.
Przyjdź do nas!